Charlie Kirk. Wiele się dzieje wokół tej osoby, cały świat huczy, media, internet też huczą bardzo głośno. Słuchajcie, trzeba uważać na to, co się słyszy. Nie dajcie się zwieść, bo to może być inscenizacja. To może być prawda, ale nie musi. Pamiętajcie, że diabeł jest mistrzem kłamstwa i manipulacji. Jezus w dwudziestym czwartym rozdziale Ewangelii Mateusza mówi o rzeczach, które się będą działy przy końcu świata. I kilka razy daje nacisk na zwiedzenie, bo zwieść można człowieka. To, że człowiek zginie od wojny, głodu, zarazy, to nie zwiedzie jego duszy, to zabije jego ciało, ale on będzie zbawiony. A Jezus mówi w tej Ewangelii, że można zostać zwiedzionym i żeby na to uważać. Daje nacisk, aby człowiek Boży, aby chrześcijanin był czujny, bo diabeł będzie stwarzał pozory anioła światłości, będzie dawał fałszywych mesjaszów i fałszywych namaszczonych ludzi, którzy będą mówili, że są od Chrystusa, ale nie będą. Będą wilkami w owczej skórze. Posłuchajcie, co mówi o tym Ewangelia. Ewangelia Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, trzeci werset. Powiedz nam, kiedy to się stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata. I odpowiedział im Jezus, uważajcie, aby was ktoś nie zwiódł. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem, mówiąc, ja jestem Chrystusem, i wielu zwiodą. Chrystus to nie nazwisko, Chrystus to tytuł, że jest ktoś namaszczony. Wokół Charliego robi się bardzo dużo takich głosów, że był właśnie namaszczony, że miał na pewno Ducha Świętego. Tego nie wiem. Wiem jednak, że za bardzo go ubóstwiają. Modlą się już do jego obrazów. Zrobiło się wielkie show z jego śmierci i robią z niego jakiegoś świętego męczennika. Być może, aczkolwiek jest wiele rzeczy, które tam się nie zgadza. Więc uważajcie, uważajcie i nie dajcie się zwieść. Miejcie oczy na Chrystusa, bo jeśli teraz tylu ludzi zostało poruszonych, to diabeł może robić jeszcze różne inscenizacje i musicie uważać, aby nie zostać zwiedzionym. Patrzmy na Chrystusa, czytajmy Jego Słowo, módlmy się, czy to od Boga. Módlmy się o to, abyśmy mieli duchowe oczy otwarte, bo możemy zostać zwiedzeni, czego byście nie chcieli. Chrystus mówił, abyśmy uważali. Niech Jego słowa będą ważniejsze niż słowa kogokolwiek, czy to Trumpa, czy żony Kirka, czy kogokolwiek innego, czy papieża. Słowa Chrystusa niech będą najważniejsze. Czytajcie Ewangelię, miejcie oczy otwarte i bądźcie czujni, bo diabeł chodzi jak lew ryczący i patrzy, kogo by pożreć. Dlaczego macie ufać ludziom polityki? Trump, Kirk i cała reszta według mnie grają w wielkim teatrze. Musicie na to uważać. Musicie uważać, bo cena jest zbyt wysoka. Zbyt wysoka jest cena, którą przyjdzie wam zapłacić. Uważajcie na ludzi, którzy mogą wam zwieść. Za dużo jest dziwnych rzeczy, za dużo jest scenizacji, za duży jest splendor wokół tego człowieka.
Zwróćcie uwagę, że Jezus jak chodził po ziemi, był bardzo skromny. Mówił: uzdrowiłem cię, ale idź, nie mów nic nikomu. Był bardzo skromny, nie szukał rozgłosu, nie robił tego pod publikę, bez sceny, nie był gwiazdą, nie chciał za bardzo rozgłosu. Mówił, że to jest między mną a tobą. Oddaj Bogu chwałę, idź swoją drogą i naśladuj mnie. Taka była rola Jezusa. Jezus nie odbierał sobie chwały, nie robił żadnego show, ani splendoru wokół niego nie było. Więc to jest postawa, którą uczeń Jezusa powinien mieć. Nie powinien robić nic na pokaz. Jego owoce powinny głosić dobre rzeczy. Powinien być skromnym drzewem. Skromny owoc powinien być w jego życiu. Więc każdy człowiek, który wierzy w Chrystusa, powinien go naśladować. Powinien żyć tak, jak Chrystus żył. Nie robić nic na pokaz. Uważajcie, abyście nie byli zwiedzeni, bo Jezus kilkakrotnie dawał na to nacisk, żeby człowiek nie został zwiedziony, bo możemy odpaść, możemy zostać zatraceni, bo diabeł uderza w chrześcijaństwo, uderza w dzieci Boże, tych, którzy za nim idą. Jezus powiedział, że wielu, wielu ludzi zostanie zwiedzionych. Dlaczego? Bo zamiast patrzeć na Niego, zamiast ufać Jego słowu, to patrzą na ludzi, patrzą na pastorów, na księży, na polityków. Opierają swoją wiarę na ludzkim ramieniu, które jest zwodnicze, które zawodzi. Chrystus nie zawodzi, człowiek zawodzi, Jezus nie zawodzi, a my za bardzo, za bardzo próbujemy patrzeć na ludzi, za bardzo w nich szukamy oparcia. Kiedyś był ten sam problem. Izraelici wyszli z Egiptu i potrzebowali zrobić cielca, potrzebowali, jak Mojżesz się zawinął, poszedł na górę po dziesięć przykazań, to oni zwariowali, oni nie wiedzieli, co mają ze sobą robić, bo Mojżesz zaginął. Oni w nim widzieli całe oparcie. Opierali się na człowieku, dlatego zrobili sobie cielca, żeby coś widzieć, żeby na czymś opierać swoją wiarę. Nie popełniajmy tego samego błędu. Jezus w Biblii objawił nam wolę Bożą, jak powinno to wyglądać. Ostrzegł nas przed różnymi ludźmi, przed różnymi znakami i cudami, które będą wyglądały na chrześcijańskie, będą wyglądały na wartości, które są bardzo pożądane, których brakuje w tym świecie. Miłości, wybaczenia, współczucia, wsparcia, troski, wiary. Tego brakuje i tego będzie coraz bardziej brakować, a diabeł będzie podsyłał ludzi, którzy będą nam te luki wypełniać, abyśmy w to uwierzyli, abyśmy za tym poszli. Ale Jezus ostrzega, że każdy, każdego człowieka powinniśmy badać, badać go po jego owocach. Paweł w listach mówi, abyśmy badali duchy, czy są od Boga, bo nie każdy człowiek, nie każdy człowiek, który mówi w dany sposób, musi być od Boga. Może być wilk w owczej skórze. To jest walka. Walka toczy się o twój umysł. Uważaj na siebie, bądź czujny, bo diabeł chce cię zrzucić z drogi prawdy. Chce, abyś został zwiedziony, chce cię zwieść. Jest też taka przypowieść w Biblii, Jezus mówi o dziesięciu pannach. Jedne były mądre, drugie były głupie. Wszystkie miały to samo, jedna rzecz ich różniła. Różniło ich to, że miały oliwę. Jedne miały Ducha Świętego, inne nie miały. Inne patrzyły po ludzku i opierały swoją ufność na ludzkich sprawach, na tym, co widziały i nie były przygotowane na przyjście Pana, na oblubieńca. A oblubieniec powiedział: odejdźcie ode mnie, nigdy was nie znałem, nie znam was, wy, którzy czynicie bezprawie. Do innych ludzi też tak mówił, nawet tych, którzy mieli dary, którzy mówili w imieniu Jezusa, którzy chodzili, uzdrawiali, mieli dary duchowe. I Jezus mówi: nigdy was nie znałem, odejdźcie ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie. Nie bądź w tej grupie ludzi. Bądź w grupie ludzi, którzy ufają Chrystusowi, którzy na Nim polegają, którzy całą swoją ufność opierają na Nim. Będziesz widział różne rzeczy w tym świecie. Po to to jest zrobione i po to jest to dopuszczone, aby cię zwieść. Musisz uważać, musisz być czujny, musisz całą swoją uwagę postawić na Bogu i patrzeć cały czas na Chrystusa, tak jak Piotr wychodził z łodzi i miał oczy wpatrzone w Chrystusa. Wtedy nie tonął. Gdy tylko spuścił wzrok na chwilę z Jezusa, zaczął tonąć. To jest przykład tego, jak chrześcijanin powinien postępować. Powinien cały czas swój wzrok wpatrywać w Jezusa, bo to nas ochroni. Jeśli patrzysz na Jezusa, naśladujesz Go, idziesz za Nim i słuchasz Jego słów, będziesz zbawiony. To gwarant. Pamiętaj o tym.